Dziś zabieram Was w motoryzacyjną podróż po czterech modelach, które mogą całkowicie zmienić układ sił w segmencie nowoczesnych SUV-ów. Przed Wami Omoda 4, Omoda 5, Omoda 7 oraz Omoda 9. Cztery różne podejścia do designu, technologii i napędu, ale z jednym wspólnym celem: namieszać na europejskich drogach i odebrać klientów markom, które przez lata były bezkonkurencyjne. W tym materiale pokażę Wam, co naprawdę oferuje każdy z tych modeli, czym się różni, dla kogo zostały stworzone, z kim będą rywalizować i, co najważniejsze, czy są warte Waszych pieniędzy. Opowiem zarówno o cenach, napędach, wyposażeniu i technologiach, ale również o tym, co moim zdaniem robią lepiej od konkurencji, a gdzie nadal mają sporo do udowodnienia. Jeśli zastanawiacie się, czy chińskie marki faktycznie doganiają Europę, czy może już zaczynają ją wyprzedzać, zostańcie ze mną do końca, bo odpowiedź wcale nie jest taka oczywista. Zaczynamy! Chińskie marki samochodowe przyzwyczaiły nas już do szybkiego tempa zmian i błyskawicznego reagowania na trendy. Jeśli jakiś model nie spełnia oczekiwań, natychmiast znika z oferty, a jego nazwa lub cała koncepcja potrafi zostać przebudowana praktycznie z dnia na dzień. I właśnie takim przykładem jest samochód, który dziś Wam przedstawię. Model, który jeszcze niedawno miał nazywać się Omoda 3, a do salonów trafi jako Omoda 4. Co więcej, pojawi się także w zaskakującej wersji Ultra, przez niektórych już teraz określanej jako Urus za cząstkę ceny. Brzmi odważnie? A to dopiero początek. Omoda 4 będzie najmniejszym crossoverem w gamie marki, mierzącym około 4,3 metra długości. Ma uzupełnić ofertę między już dostępną Omodą 5 a większymi modelami Omoda 7 i Omoda 9. Co ważne, producent nie daje nam pełnej dowolności konfiguracji napędu. Zarówno standardowa wersja, jak i sportowa odmiana Ultra będą oferowane wyłącznie z jednym układem napędowym, bez możliwości wyboru. I to świadomy ruch, bo ma uprościć proces zakupowy oraz produkcyjny, a przy okazji obniżyć koszty. Wariant Ultra zdecydowanie ma przyciągać uwagę. Już sama nazwa wywołuje skojarzenia z topowymi, sportowymi odmianami samochodów, a to porównanie dodatkowo wzmacnia stylistyka. Producent postawił na mocne akcenty wizualne, które mogą zrobić wrażenie, szczególnie w tak niewielkim aucie miejskim. Kolorystyka i styl jednych mogą zachwycić, innych zszokować, ale jedno jest pewne: obok tego auta trudno będzie przejść obojętnie.
Co ciekawe, nazwa Ultra oraz sposób prezentacji budzą skojarzenia także z flagową wersją elektrycznego Xiaomi SU7, którego już przedstawiałem Wam na kanale. Choć oba modele nie mają ze sobą nic wspólnego poza tym, że zostały zaprojektowane tak, by przyciągać uwagę. Ciekawostką jest to, że Omoda 4 nie jest modelem projektowanym od zera. To konstrukcyjny bliźniak kilku innych samochodów, m.in. JQ5, Chery Tiggo 4 czy Lipasa L4. Cztery różne nadwozia, cztery różne osobowości, a pod spodem ta sama baza techniczna. Różni je więc przede wszystkim filozofia designu. I tu Omoda 4 prezentuje się najbardziej odważnie. Nadwozie narysowano ostrymi, wręcz agresywnymi liniami z wieloma przetłoczeniami, które zupełnie zrywają z dotychczasowym stylem ekspresyjnych, ale nieco bardziej eleganckich modeli Omody. Brakuje tu spójności stylu w gamie, ale właśnie to może się podobać. Omoda 4 przyciąga oko i budzi emocje, a to dzisiaj bardzo cenny element w świecie kopiowanych projektów. Wnętrze również przeszło rewolucję. Zamiast znanego z Omody poziomego układu ekranów, tutaj zastosowano pionowo ustawiony ekran multimedialny, co nadaje kokpitowi bardziej nowoczesny charakter. Jednak prawdziwy smaczek znajduje się tuż przed kierownicą. Przycisk uruchamiania pojazdu ukryto pod żółtą lub czerwoną klapką. Tak, dokładnie jak w Lamborghini Urusie. To kolejny element budzący emocje, mające wywołać radość przy każdym odpalaniu auta. I choć to drobiazg, tego typu detale robią klimat i budują więź z samochodem. Jeśli chodzi o napęd, Omoda 4 otrzyma hybrydę HEV o mocy 211 koni mechanicznych, nie wymagającą ładowania z gniazdka. To dziś najbardziej praktyczne rozwiązanie dla kierowców, którzy chcą niższych kosztów spalania bez konieczności szukania stacji ładowania. Producent zapowiada bardzo niskie zużycie paliwa, co w połączeniu z dynamiczną charakterystyką tej mocy może sprawić, że będzie to wyjątkowo ciekawa propozycja do miasta, ale też na dłuższe trasy. Ten sam napęd trafił już do Omody 5, a wkrótce pojawi się również w Chery Tiggo 4 i JQ5, co oznacza, że grupa konsekwentnie buduje jedną, szeroko wykorzystywaną platformę hybrydową. Warto też zwrócić uwagę na tempo rozwoju marki. Omoda działa błyskawicznie. Już teraz w ofercie znajdziemy modele Omoda 5 i Omoda 9. Siódemka zadebiutowała niedawno w Europie i powinna trafić do salonów w przyszłym roku, prawdopodobnie w pierwszym kwartale. A Omoda 4 ma uzupełnić gamę od dołu. To strategia prosta, ale skuteczna. W każdym popularnym segmencie ma być dostępny, konkretny, atrakcyjny model. I teraz moje spojrzenie na to wszystko z perspektywy obserwatora rynku motoryzacyjnego.
Moim zdaniem Omoda 4 to model, który może sporo namieszać. Po pierwsze, trafia w idealny moment rynkowy. Klienci coraz częściej szukają hybryd bez ładowania w rozsądnej cenie, a jednocześnie chcą samochodu, który będzie wyglądał nowocześnie i wyróżni się z tłumu. Omoda 4 dokładnie w tę potrzebę celuje. Po drugie, wersja Ultra to marketingowy strzał w dziesiątkę. Oczami wyobraźni już widzę, że auto to będzie fotografowane na ulicach, udostępniane w social mediach i komentowane. A kiedy model staje się wiralowy, marka rośnie szybciej niż przez tradycyjne kampanie reklamowe. Po trzecie, agresywne tempo działania Chińczyków to coś, czego dziś europejskie marki nie potrafią skopiować, bo są związane procedurami, kosztami i długimi cyklami homologacji oraz badań. Oczywiście są też pytania. Czy Omoda 4 zdoła zbudować zaufanie europejskich klientów, którzy nadal podchodzą z rezerwą do nowych marek z Chin? Czy jedna wersja napędowa nie okaże się ograniczeniem dla osób szukających większego wyboru? Czy design nie będzie zbyt odważny dla konserwatywnej części rynku? Jedno jest pewne, Omoda 4 nie przejdzie bez echa. Omoda 5 Hybrid nie różni się diametralnie od wersji spalinowej, ale wprowadzono kilka subtelnych zmian. Mamy delikatnie przeprojektowany pas przedni z nowym wzorem grilla i lekko zmodyfikowanymi światłami do jazdy dziennej. W palecie znajdziemy 6 kolorów nadwozia: Phantom Grey, Carbon Black, Midnight Blue, Blood Red, Khaki White oraz Aviation Silver. Dodatkowo ostatnie dwa kolory będą dostępne również w wersji z dachem lakierowanym w kolorze Carbon Black, co dodaje autu nowoczesnego i dynamicznego charakteru. Stylistycznie Omoda 5 Hybrid to samochód, który zdecydowanie przyciąga wzrok. Z mocno padającą linią dachu i odważnym przodem wygląda świeżo i ponadczasowo. Pod maską Omoda 5 Hybrid pracuje jednostka 1.5 TGDI o mocy 143 koni mechanicznych, czyli turbodoładowany silnik benzynowy znany z innych modeli grupy Chery, w tym hybryd typu plug-in. Silnik spalinowy pracuje w cyklu Millera i ma 44,5% sprawności cieplnej. Tutaj jednak mamy do czynienia z klasyczną hybrydą, która nie wymaga ładowania z gniazdka, zatem jest to hybryda samoładująca się. Cały układ napędowy współpracuje z dwoma silnikami elektrycznymi o mocy 204 i 136 koni mechanicznych. Łączna moc systemowa wynosi 224 konie mechaniczne i około 283 Nm momentu obrotowego.
Zastosowano tu baterię litowo-żelazowo-fosforanową LFP o pojemności 1,83 kWh. To całkiem sporo jak na klasyczną hybrydę. Dzięki temu samochód będzie w stanie częściej poruszać się w trybie elektrycznym, zwłaszcza w mieście czy w korkach, co przełoży się na mniejsze spalanie i wyższą kulturę pracy. Omoda 5 Hybrid deklaruje zasięg do 1000 km na jednym tankowaniu przy średnim zużyciu paliwa wynoszącym około 5,4 litra na 100 km. Jeśli te dane się potwierdzą w rzeczywistych testach, będzie to wynik imponujący w tym segmencie. Omoda 5 Hybrid trafi na polski rynek w dwóch wersjach wyposażenia – Comfort i Premium. Wersja Comfort startuje od 119 500 zł, a wersja Premium natomiast wyceniona została na 136 500 zł. To naprawdę agresywna polityka cenowa, zwłaszcza biorąc pod uwagę poziom wyposażenia. W wersji Comfort dostajemy m.in. dwa duże ekrany o przekątnej 12,3 cala każdy, obsługujące Apple CarPlay i Android Auto, a także liczne systemy bezpieczeństwa i wsparcia kierowcy. Odmiana Premium dodaje jeszcze szyberdach, skórzaną tapicerkę, system audio Sony oraz zaawansowane systemy ADAS, m.in. aktywny tempomat, utrzymanie pasa ruchu, automatyczne hamowanie awaryjne. Ponadto Omoda proponuje swoim klientom 7-letnią gwarancję na samochód z limitem 150 tysięcy km oraz 8-letnią gwarancję na baterię do 160 tysięcy km. Omoda 5 Hybrid to bez wątpienia jeden z ciekawszych debiutów tego roku na polskim rynku. Klasyczna hybryda o mocy 224 koni mechanicznych, bogate wyposażenie, realne spalanie w okolicach niespełna 5,5 litra i cena startująca poniżej 120 tysięcy złotych to kombinacja, która może naprawdę mocno namieszać. Patrząc na obecną sytuację rynkową, można zauważyć, że klienci coraz częściej szukają ekonomicznych, ale dynamicznych SUV-ów, które nie wymagają ładowania. W tym kontekście Omoda 5 Hybrid trafia idealnie w potrzeby rynku. Chińskie marki, takie jak Chery, czyli właściciel Omody, wchodzą do Europy bardzo agresywnie. I choć wielu kierowców nadal podchodzi do nich z dystansem, to patrząc na jakość wykonania, technologię i gwarancję, ten dystans z miesiąca na miesiąc może się zmienić.
Omoda 7 oficjalnie zadebiutowała w Polsce i wiele wskazuje na to, że może stać się największym bestsellerem tej marki. Polska premiera modelu odbyła się podczas targów PGA 2025, gdzie producent zaprezentował samochód, który, jak twierdzi, łączy motoryzację z cyfryzacją oraz doświadczeniami inspirowanymi światem gamingu. Omoda 7 została przygotowana z myślą o kierowcach oczekujących nowoczesnej technologii, komfortu oraz oszczędnych i elastycznych rozwiązań napędowych. Pod maską znajdziemy dwa warianty silnikowe skierowane do różnych grup klientów. Pierwsza propozycja to konwencjonalny silnik benzynowy 1.6 TGDI o mocy 147 koni mechanicznych i momencie obrotowym 275 Nm połączony z automatyczną dwusprzęgłową skrzynią DCT-7 oraz napędem All-WD, co ma zapewnić płynną i dynamiczną jazdę w każdych warunkach drogowych. Druga wersja to Super Hybrid, czyli hybryda typu plug-in oparta na silniku 1.5 TGDI o mocy 143 koni mechanicznych, wspieranym przez jednostkę elektryczną generującą dodatkowe 204 konie mechaniczne mocy. Całość dopełnia zaawansowana skrzynia 1 DHT, która optymalizuje pracę obu źródeł napędu, dając kierowcy możliwość jazdy także w trybie całkowicie elektrycznym. Omoda 7 to przedstawiciel segmentu D-SUV, a więc klasy większych, rodzinnych i bardziej przestronnych SUV-ów. Auto mierzy 4660 mm długości, 1875 mm szerokości i 1670 mm wysokości przy rozstawie osi wynoszącym 2720 mm. W praktyce oznacza to, że model będzie bezpośrednio konkurować m.in. z Toyotą RAV4, jednym z najpopularniejszych samochodów w tej klasie. Stylistyka Omody 7 również przechodzi zauważalną ewolucję. Przód wyróżnia nowy, wyrazisty grill i reflektory LED, a projekt maski w nowoczesnym stylu dodaje agresji i charakteru. Tył natomiast przyciąga uwagę ciekawą sygnaturą świetlną LED, która tworzy nowoczesny, rozpoznawalny efekt wizualny. Wnętrze przeszło ogromną rewolucję względem Omody 5 i Omody 9.
Jest jeszcze bardziej minimalistyczne, futurystyczne i technologiczne. Dwuramienna kierownica podkreśla nowoczesny styl, a prosta, uporządkowana deska rozdzielcza wpisuje się w trend czystego wzornictwa. Fotele o bardziej sportowym kształcie mają zapewnić kierowcy i pasażerom wysoki poziom komfortu. Centralnym punktem kabiny jest przesuwany ekran systemu multimedialnego o przekątnej prawie 16 cali, działający w rozdzielczości 2,5K i oferujący jasność 850 nitów. Możliwość przesuwania ekranu wzdłuż deski rozdzielczej sprawia, że pasażer przedni również może wygodnie korzystać z funkcji multimedialnych. Oprócz tego na pokładzie znajdziemy wyświetlacz head-up display o jasności aż 11 tysięcy nitów, system audio z 8 głośnikami, zaawansowane oświetlenie ambientowe oraz system kamer 540 stopni. Producent podkreśla, że Omoda 7 ma być wyjątkowo cicha podczas jazdy. Zastosowano tutaj podwójną przednią szybę, technologię ENC redukującą hałas o 10 dB oraz dodatkowe materiały wygłuszające nadwozie. W zakresie komfortu użytkownicy otrzymują fotele z funkcją podgrzewania, wentylacji oraz masażu. Z kolei redukcję drgań nadwozia poprawiono o 30%, wykorzystując podwójne hydrauliczne poduszki silnika. W kwestii bezpieczeństwa samochód oferuje rozbudowany zestaw systemów wspomagających kierowcę. 4 kamery zewnętrzne, 2 czujniki fal krótkich i 8 radarów ultradźwiękowych obsługują łącznie 19 systemów ADAS odpowiedzialnych m.in. za rozpoznawanie pasa ruchu, pieszych, znaków drogowych, pobocza, pojazdów, przeszkód oraz robót drogowych. Model wykorzystuje również technologię Brake by Wire, a wzmocniona konstrukcja nadwozia poprawia ochronę pasażerów. Oficjalny cennik poznamy dopiero w późniejszym terminie, jednak biorąc pod uwagę, że model został pozycjonowany pomiędzy Omodą 5 a Omodą 9, szacuje się, że cena wersji benzynowej może startować od około niecałych 170 tysięcy złotych, natomiast hybryda typu plug-in może kosztować w okolicach 190 tysięcy złotych. Patrząc na Omodę 7 z perspektywy rynku, trzeba przyznać, że producent bardzo świadomie odpowiada na aktualne potrzeby kierowców.
Coraz większą rolę odgrywają dziś technologie, systemy wsparcia, komfort, wyciszenie wnętrza oraz możliwość jazdy w trybie elektrycznym i Omoda 7 wydaje się trafiać dokładnie w te trendy. Ponadto zastosowanie elementów inspirowanych gamingiem pokazuje próbę przyciągnięcia młodszego pokolenia kierowców, dla których cyfrowe doświadczenia i multimedialne udogodnienia są równie ważne jak osiągi czy ekonomia użytkowania. Pytanie jednak brzmi, czy klienci odbiorą te rozwiązania jako wartościowe i przyszłościowe, czy może uznają je za zbędne gadżety? Jeśli marka utrzyma konkurencyjną cenę i rzeczywiście zaoferuje wysoką jakość wykonania, Omoda 7 może realnie wstrząsnąć segmentem D-SUV i odebrać część klientów bardziej znanym producentom. Omoda 9 Super Hybrid została wyceniona na polskim rynku na kwotę 219 900 zł, co biorąc pod uwagę oferowane technologie i wyposażenie wydaje się bardzo rozsądne, jednak pojawia się pewne ale, o którym wspomnę w dalszej części. Producent oferuje cztery kolory lakieru metalizowanego bez dopłaty: Ink Black, Star White, Technology Silver oraz Plum Green. Natomiast nowy, wyjątkowy matowy lakier Universe Grey dostępny jest za dodatkową opłatą 5000 zł. Wymiary Omoda 9 Super Hybrid to 4775 mm długości, 1920 mm szerokości i 1671 mm wysokości. Z kolei rozstaw osi wynosi 2800 mm, a na uwagę zasługują 20-calowe aluminiowe felgi oraz klamki lakierowane w kolorze nadwozia, które podkreślają elegancję i nowoczesność tego modelu. Przejdę do serca tego samochodu, czyli zaawansowanego układu hybrydowego SHS, czyli Super Hybrid System. Jego główną jednostką napędową jest czterocylindrowy silnik benzynowy 1.5 TGDI o mocy 143 koni mechanicznych i momencie obrotowym 215 Nm, osiągający sprawność cieplną powyżej 44,5%. Silnik ten wspierany jest przez aż trzy elektryczne jednostki napędowe, dwie z przodu i jedna z tyłu, co przekłada się na łączną moc systemową aż 537 koni mechanicznych. Całość sprzężona jest z automatyczną skrzynią 3DHT. Dzięki temu Omoda 9 przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę w zaledwie 4,9 sekundy. Pojazd wyposażono w baterię wysokonapięciową o pojemności aż 34,4 kWh, zapewniającą imponujący zasięg w trybie elektrycznym do 145 km według cyklu WLTP, a całkowity zasięg przekracza 1100 km.
W tym miejscu warto zwrócić uwagę na pojemność zbiornika paliwa, która wynosi 70 litrów. Ładowanie szybkie prądem stałym o mocy 70 kW pozwala naładować baterię od 30 do 80% w zaledwie 25 minut, natomiast ładowanie prądem zmiennym AC o mocy 6,6 kW zajmuje około 5,5 godziny od 30 do 100%. Dodatkową ciekawostką jest funkcja Vehicle to Load, umożliwiająca zasilanie urządzeń zewnętrznych mocą do 6,6 kW. Omoda 9 Super Hybrid oferuje też bogate wyposażenie wnętrza. W kabinie widać nowoczesność. Dwa panoramiczne ekrany o przekątnej 12,3 cala każdy, system obsługi głosowej Hello Omoda, bezprzewodowa obsługa Android Auto i Apple CarPlay oraz spektakularny 50-calowy wyświetlacz przezierny AR HUD, który w czasie rzeczywistym wyświetla najważniejsze informacje na przedniej szybie. Za pomocą wspomnianego przeze mnie systemu Hello Omoda będziemy mogli zmienić temperaturę, sterować multimediami, nawigacją, odbierać połączenia i sprawdzać informacje bez odrywania rąk od kierownicy. Wystarczy powiedzieć Hello Omoda i zacząć korzystać z dobrodziejstw asystenta. Podczas oglądania pojazdu zwróciłem również uwagę na komfort i wygodę, jaką zapewnia ten SUV. Przednie fotele wykonano z naturalnej skóry, wyposażone są w funkcje podgrzewania, wentylacji i masażu. Fotel kierowcy jest regulowany elektrycznie w 6 kierunkach, posiada pamięć ustawień i dodatkową elektryczną regulację odcinka lędźwiowego. Co ciekawe, przedni fotel pasażera dodatkowo posiada elektrycznie wysuwane podparcie łydek, niczym w klasie biznes w samolocie. Przedstawiony pojazd, jak zauważyliście, wyposażony został w tapicerkę w kolorze czerwonym. Osobiście nie przypadła mi ona zbytnio do gustu. Jednak w ofercie producenta dostępna jest również tapicerka w klasycznej czerni. I wyobrażając ją sobie, na mój gust będzie wyglądała dużo lepiej. Oczywiście to jest moje zdanie. Kolejne detale wnętrza to system audio marki Sony z 14 głośnikami, w tym dwa w zagłówku kierowcy, panoramiczny dach o powierzchni 1,3 m2 z elektrycznie sterowaną roletą, oświetlenie ambientowe z paletą aż 256 kolorów oraz liczne ergonomiczne schowki, w tym chłodzony schowek w przednim podłokietniku. Omoda 9 jest również bardzo dobrze wyposażona w technologię bezpieczeństwa i wsparcia kierowcy. Od inteligentnego systemu unikania kolizji, adaptacyjnego tempomatu, aż po zaawansowane systemy asystujące podczas parkowania wraz z systemem kamer 540 stopni. Ponadto znajdziemy asystenta awaryjnego utrzymania pasa ruchu, system wyboru trybu pracy układu napędowego na wszystkie koła, piasek, śnieg, off-road, asystenta jazdy w korku, inteligentny system sterowania prędkością i wiele więcej. W Omodzie 9 zaimplementowano adaptacyjne zawieszenie CDC.
System CDC to według zapewnień producenta inteligentne zawieszenie, które automatycznie dopasowuje siłę tłumienia amortyzatorów do aktualnych warunków na drodze i stylu jazdy i kierowcy. Czujniki nawet kilkaset razy na minutę analizują m.in. prędkość pojazdu, kąt skrętu kierownicy czy stan nawierzchni, aby na podstawie uzyskanych informacji zapewnić pewność prowadzenia przy zachowaniu maksymalnego poziomu komfortu. Ciekawie to brzmi, ale pytanie, jak to jest w rzeczywistości? A do tego potrzebna jest koniecznie jazda testowa, by doświadczyć tego samemu. Pojazd wyposażony jest również w elektrycznie otwieraną i zamykaną klapę bagażnika. W tym miejscu warto zwrócić na bagażnik. Pojemność przestrzeni bagażowej wynosi 660 litrów, z możliwością zwiększenia jej aż do 1783 litrów po złożeniu oparć tylnej kanapy. Widząc ten model na żywo, od razu odniosłem wrażenie, że Omoda 9 Super Hybrid może poważnie namieszać na rynku. Oferuje znakomitą technologię, bardzo bogate wyposażenie oraz osiągi godne samochodów klasy premium, zachowując przy tym całkiem znośną cenę. To znak czasów, w których rynek oczekuje samochodów ekologicznych, oszczędnych, a zarazem dynamicznych i komfortowych. Na tle konkurencji takich jak Hyundai Santa Fe Hybrid, Toyota RAV4 Plug-in Hybrid, Peugeot 5008 Hybrid czy Kia Sorento Plug-in Hybrid, Omoda 9 wyróżnia się imponującą mocą systemową, długim zasięgiem elektrycznym oraz bardzo bogatym wyposażeniem, które często przewyższa standardy oferowane przez konkurentów w podobnym zakresie cenowym. Omoda 9 Super Hybrid zrobiła na mnie pierwsze pozytywne wrażenie swoją technologią, wyposażeniem oraz designem podczas prezentacji na Poznań Motor Show. Po analizie całej gamy widzę jedno: Omoda and Jaecoo wchodzą na rynek z bardzo przemyślanym planem. Omoda 4 ma przyciągać wzrokiem i emocjami. Omoda 5 oferuje pakiet moc, oszczędność, cena, który może zaboleć konkurencję. Omoda 7 celuje w rodzinne SUV-y klasy średniej z nową definicją technologii i komfortu. A Omoda 9 to pierwszy od dawna model, który zadaje europejskim markom niewygodne pytanie. Dlaczego mam płacić więcej, skoro tu dostaję to samo albo nawet więcej? Na tle rynku te modele zaczynają tworzyć nowy punkt odniesienia. Dużo mocy, bogate wyposażenie, długi zasięg i atrakcyjne ceny to ich największe atuty. Ale wciąż pozostaje kluczowe pytanie. Czy marka udźwignie oczekiwania klientów pod względem jakości, serwisu i długoterminowej niezawodności? Bo jeśli tak, to kilka dobrze znanych marek będzie musiało bardzo szybko zmienić strategię.
A teraz chcę poznać Wasze zdanie, moi drodzy widzowie. Który z tych czterech modeli zrobił na Was największe wrażenie i dlaczego? Czy widzicie siebie za kierownicą któregoś z nich, gdyby cena i wyposażenie były korzystniejsze niż u konkurencji? I najważniejsze, czy jesteśmy świadkami przełomu w postrzeganiu chińskiej motoryzacji, czy to tylko chwilowy zachwyt? Czekam na Wasze wszystkie opinie w komentarzach i zapraszam Was do dyskusji. Moi drodzy, jeśli film Wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę kanał Motoprezentacje i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!